Przeprowadzone spotkania z mieszkańcami Piotrowic Świdnickich i Bolesławic miały na celu rozpatrzenie możliwości przeprowadzenia scalania gruntów w obu tych wsiach. W rozmowach uczestniczyli
Dyrektor Wojewódzkiego Biura Geodezji Terenów Rolnych pan Stanisław Talerzowski, pan starosta Zygmunt Worso, dyrekcja Powiatowego Biura Geodezji pan Paweł Kaśków, pani Anna Kwiatkowska, no burmistrz, pracownicy urzędu.
Spotkanie cieszyło się dużym zainteresowaniem mieszkańców. Pan Stanisław Talerzowski omówił ideę scalania, a także korzyści wynikające z tego procesu.
Mieszkańcy, można powiedzieć, z zainteresowaniem odnieśli się do tego tematu. Podjęto już wstępnie akceptację wyrażającą wolę przystąpienia do tych prac w przyszłości. Odpowiedni wniosek do Wojewódzkiego Biura Planowania gmina skieruje o opracowanie miejscowych planów urządzeniowo-rolnych dla tych wsi.
Scalanie gruntów ma charakter dobrowolny, wymaga zgody właścicieli, jak i współwłaścicieli danej nieruchomości. Uruchomienie procedury planowane jest jeszcze w tym roku.